Dla tajniaka każdy dzień to ryzyko. Każdego dnia muszą się liczyć z możliwością dekonspiracji, a nawet śmierci za domniemaną zdradę. Jednak policjanci pracujący pod przykrywką mogą również odegrać niezwykle ważną rolę w rozpracowywaniu najbardziej tajemniczych i inteligentnych przestępców oraz organizacji przestępczych. Ale co się dzieje, gdy granica między dobrem a złem zaczyna się zacierać? Co się dzieje z funkcjonariuszami, którzy posuwają się za daleko w swojej roli? W dzisiejszym odcinku rzucimy światło na kilka takich przypadków, przyglądając się sprawom trzech tajnych policjantów, którzy zeszli na złą drogę. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku Departament Sprawiedliwości ogłosił, że były policjant z Georgii o imieniu Wansito Gumbs został skazany za przestępstwa związane z działalnością gangową. Ci, którzy znali Gumbsa, byli w szoku. dwudziestoośmioletni Gumbs pracował jako policjant w hrabstwie DeKalb, kiedy wyszło na jaw, że twierdził, iż jest płatnym zabójcą. Śledczy twierdzili, że dla Gangster Disciples, amerykańskiego gangu wywodzącego się z Chicago w stanie Illinois, przekazywał poufne informacje policyjne członkom gangu, a nawet dostarczał im broń. Gangster Disciples to zorganizowana grupa przestępcza działająca od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Podobno stosuje hierarchię przywództwa nazywaną pozycjami władzy. Ponadto gang przestrzega zestawu zasad, z których najważniejszą jest milczenie i tajemnica. Zabrania swoim członkom współpracy z organami ścigania, a zasady są traktowane tak poważnie, że każdy, kto się im sprzeciwi, może zostać ukarany śmiercią. W latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące czternastego grupa odpowiadała za dwadzieścia cztery strzelaniny i dwanaście zabójstw. Gumbs ledwo co skończył szkołę średnią, gdy zgłosił się do wojska, planując utrzymać swoją ciężarną dziewczynę, służąc na Bliskim Wschodzie. Miał tylko dwadzieścia lat, gdy wysłano go za granicę z zaopatrzeniem dla żołnierzy na froncie. Według jego matki, Janelle, Gumbs brał udział w strzelaninach i robił rzeczy, których nie chciał robić, dodając, że te doświadczenia będą go prześladować. Po powrocie w dwa tysiące trzynastym roku do Stany Zjednoczone Ameryki dołączył do Departamentu Policji Hrabstwa DeKalb, mimo że miał poważne problemy ze zdrowiem psychicznym. Jego matka twierdziła, że przed aresztowaniem nie jadł ani nie spał i sięgnął po alkohol, aby poradzić sobie z psychicznym cierpieniem. Chociaż jego bliscy zachęcali go, aby zwrócił się o pomoc, kiedy umówił się na wizytę w Departamencie do Weteranów, było już za późno.
Został aresztowany dzień przed spotkaniem, podczas śledztwa w sprawie Gamsa. Prokuratorzy doszli do wniosku, że dwudziestoośmiolatek dołączył do gangu lub pozostał jego członkiem, wiedząc i godząc się na to, że gang dopuszcza się morderstw. W dwa tysiące piętnastym roku wysłał krótka wiadomość tekstowa: Jestem zabójcą Godinodoxaninde. W tym czasie Gams był monitorowany przez F B I, które podejrzewało, że jest powiązany z gangsterami z grupy Disciples. Choć śledczy sądzili, że Goddam to skrót nazwy gangu, Gams twierdził, że znaczy to Goddam i przekazał tę informację swojemu adwokatowi. Dodał, że chodziło mu o czas w wojsku. Jego adwokat uznał, że prawdopodobnie chciał zaimponować kobiecie, do której wysłał wiadomość. W dwa tysiące dziewiętnastym Gams został oskarżony o napaść podczas służby. Jak twierdzi ofiara, w dwa tysiące piętnastym roku rzekomo pomylił tego mężczyznę z członkiem rywalizującego gangu. Adwokat ofiary powiedział: Gdy napastnik zaatakował mojego klienta, twierdził, że należy do gangu Gangster Disciples. Wiem tylko, że zaatakował mojego klienta, złamał mu szczękę i naraził na koszty leczenia ok. siedemdziesiąt siedem tysięcy dolarów, a wszystko to, gdy miał kajdanki. F B I zauważyło też, że nagrali rozmowy telefoniczne Gamsa z gruzińskimi gangsterami z Disciples. Główny egzekutor, mężczyzna o imieniu Kevin Clayton, którego zaprzyjaźnił się niedługo po wstąpieniu do służby. Departament Sprawiedliwości poinformował, że później główny egzekutor wspomniał o współpracy z gangsterami Disciples i policjantami. Gums przekazał Claytonowi informację o przestępstwie będącym przedmiotem policyjnego śledztwa i rady, żeby unikał konkretnego baru, który policjanci zamierzali przeprowadzić nalot. Gums został również oskarżony o posiadanie kokainy w swoim radiowozie policyjnym i zrezygnował ze stanowiska po złożeniu tej skargi. Gums został skazany na piętnaście lat więzienia za udział w spisku przestępczym związanym z morderstwem. Następnie czeka go pięć lat nadzorowanego zwolnienia, poinformował prokurator Stany Zjednoczone Ameryki Byung Pak. Jego bezczelne lekceważenie przysięgi policyjnej, zdrada zaufania policji oraz brak szacunku dla ludzkiego życia uzasadniają surowy wyrok, jaki otrzymał w tej sprawie. Jack Hudson. W Yuma w Arizonie czwartego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku dyspozytorzy zostali zaskoczeni telefonem od porucznika Dana Elkinsa z miejscowej policji. W rozgorączkowanym głosie można było usłyszeć, jak policjant mówi: pośpieszcie się, pośpieszcie, on strzela z broni, oddaje strzały, pośpieszcie się. Ale chwilę później Dan Elkins został zastrzelony. Mężczyzną, o którym mówił przez telefon, był zastępca szeryfa hrabstwa Yuma, Jack Hudson.
Jack Hudson, Dan Elkins i Mike Crow, sierżant z Departamentu Bezpieczeństwa Publicznego, należeli wtedy do grupy zadaniowej do narkotyków i pracowali pod przykrywką. Grupa liczyła dwadzieścia dwa członków z lokalnych, stanowych i federalnych agencji ścigania powołanych do śledztw dotyczących narkotyków w rejonie Yuma. Podobno w dniach poprzedzających strzelaninę czwartego lipca funkcjonariusze zauważyli, że z ich biura zniknęły kluczowe dowody. Postanowili więc zainstalować kamerę wideo, aby spróbować uchwycić osobę dokonującą kradzieży. Następnie czwartego lipca Dan Elkins, Mike Crow oraz kustosz dowodów Jim Earhart udali się do biura grupy zadaniowej, gdzie odkryli, że na zainstalowanym monitoringu uchwycili jednego ze swoich, Hudsona. Ponadto odkryli, że sejfy zostały włamane, a biura splądrowane. Trójka, gdy wychodziła z budynku, natknęła się na Jacka Hudsona, który bez ostrzeżenia zaczął strzelać z broni kalibru dziewięć milimetrów. Trzej pozostali funkcjonariusze byli nieuzbrojeni i mimo prób wezwania pomocy, ta nie dotarła na czas. Mike i Dan zginęli na miejscu. Earhartowi udało się uciec, gdy według raportów broń Hudsona się zacięła. Hudson był przedstawiany jako osoba z problemami psychicznymi, a Dan Elkins powiedział pogotowiu, że jego kolega odszedł. dziewięćset osiemnaście to kod radiowy policji w Yuma, oznaczający osobę niestabilną psychicznie. Ale nie wiadomo, jaki dokładnie był jego motyw. trzydziestosiedmioletni Hudson został aresztowany przed budynkiem i osadzony w areszcie z kaucją w wysokości sto pięćdziesiąt pięć milionów dolarów. Chciał uciec, lecz został szybko zatrzymany. W pojeździe Hudsona znaleziono trzy pistolety i klucze do pokoju dowodów, a w jego domu kolejne czterdzieści sztuk broni, z czego dwadzieścia pięć z pokoju dowodów grupy zadaniowej. Wśród skonfiskowanych przedmiotów u zastępcy były akcesoria narkotykowe, dwa tysiące siedemset dolarów nielegalne substancje, radia, lornetki, telefony, kasety magnetofonowe i odznaka amerykańskiej służby celnej. Hudson został skazany za morderstwo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na dożywocie. Podobno przez lata po strzelaninie twierdził, że nie pamięta niczego, co zrobił, ponieważ był wtedy pod wpływem narkotyków. Hudson zmarł z przyczyn naturalnych w październiku dwa tysiące siedemnastego roku w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat, będąc wciąż w więzieniu. Tom Coleman. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Tom Coleman otrzymał nagrodę Wybitnego Stróża Prawa Roku od Departamentu Bezpieczeństwa Publicznego Teksasu za okres od stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego do lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego w Tulii. Coleman działał pod przykrywką jako członek specjalnej grupy do walki z narkotykami. I w tym czasie aresztował czterdzieści sześć osób, które później zostały skazane za przestępstwa narkotykowe.
Ważne, że trzydzieści dziewięć osób było czarnoskórych. Wszyscy przyznali się do winy i otrzymali wyroki sięgające nawet dziewięćdziesiąt lat. Jako pierwszy przed sądem stanął Joe Moore. Joe był przedstawiany jako boss narkotykowy z Tuli, ale mieszkał w chacie i jeździł starym sedanem, który ledwo się trzymał. Joe, który twierdził, że nigdy nie sprzedał kokainy Colemanowi, przez cały proces utrzymywał swoją niewinność. Coleman później stał się znany ze swojego wyraźnego braku dowodów. Nigdy nie nosił podsłuchu i nigdy nie nagrywał swoich rozmów z rzekomymi dealerami narkotyków. Nie miał nawet notesu, w którym mógłby zapisywać swoje interakcje. Zamiast tego bazgrał imiona i daty na swojej nodze. Co jeszcze ciekawsze, ci, których aresztował Coleman, nie mieli w domach narkotyków, akcesoriów narkotykowych, broni ani nietypowo dużych ilości pieniędzy. Po przeszukaniu. We wszystkich przypadkach stan nie miał żadnych dowodów fizycznych ani potwierdzających. To było w zasadzie słowo Colemana przeciwko oskarżonym. Joe Moore został oskarżony o dostarczenie kokainy Colemanowi w odległości nie większej niż trzysta metrów od szkoły. Chociaż w młodości był skazany za dwa przestępstwa, jego kartoteka kryminalna była poza tym minimalna. Wierzył, że system sprawiedliwości go uniewinni i przez cały ten czas utrzymywał, że jest niewinny. Większość białych ławników uznała Joe za winnego. Został skazany na dziewięćdziesiąt dziewięć lat więzienia. Miejscowi i media świętowali skazanie. Wierzyli, że Coleman pozbywał się śmieci i oczyszczał ulice z tak zwanych szumowin. Był postrzegany jako lokalny bohater. Miesiąc po miesiącu wielu mieszkańców Tulli z ulgą obserwowało, jak jeden po drugim rzekomi przestępcy trafiali za kratki. Nawet osoby pierwszy raz łamiące prawo, jak dwudziestodwuletni Freddie Brookens, nie były traktowane łagodnie. Freddie został skazany na dwadzieścia siedem lat więzienia za jedno przestępstwo związane z dostawą. Podobnie jak w przypadku Joe Moore'a nie było dowodów, tylko słowo Colemana, który jednak nie był idealnym świadkiem. Podobno często mylił daty i godziny. Stał się podejrzany, gdy ofiary przedstawiły mocne alibi, udowadniając, że nie były w pobliżu Colemana. Jeden z mężczyzn był wtedy w pracy. Inna kobieta oskarżona o handel kokainą okazała się być w Oklahomie w dniu, w którym miała kontakt z tajniakiem. Prokuratura jednak próbowała zachować wiarygodność swoją i Colemana, po cichu wycofując sprawy, które sprawiały im problemy. Niektórzy miejscowi zaczęli przejrzeć Colemana. Uznali go za podejrzanego, ale potrzebowali dowodów. Rancher Gary Gardner i pastor Alan Bean zdecydowali, że sami poszukają odpowiedzi. Nie mogli pojąć, jak to możliwe, że w mieście liczącym pięć tysięcy mieszkańców jest czterdzieści sześć dealerów narkotykowych, komu oni sprzedawali. Wkrótce osoby z zewnątrz, dziennikarze oraz organizacje takie jak Krajowe Stowarzyszenie na Rzecz Awansu Ludności Kolorowej zaczęły zwracać uwagę na nieścisłości w śledztwach Colemana. Prawnik karnista o imieniu Jeff Blackburn również zwrócił uwagę na tę dziwną sprawę.
I wkrótce odkrył, że Coleman nie był samotnym strażnikiem Teksasu walczącym ze złoczyńcami, za jakiego się podawał. Wkrótce okazało się, że Coleman był rasistą i często obrażał współpracowników. Upierał się, że mimo licznych aresztowań czarnoskórych Amerykanów, rasa nie miała tu znaczenia. Wyszło też na jaw, że Coleman, kiedy został zatrudniony przez hrabstwo Swisher jako zastępca szeryfa, był oskarżony o kradzież sześć tysięcy siedemset dolarów od kupców z hrabstwa Cochrane, gdzie wcześniej był zatrudniony jako szeryf. Został również zwolniony w hrabstwie Ellis po oskarżeniu go o molestowanie seksualne. Prawnik Jeff Blackburn również złożył apelację w imieniu skazanych mieszkańców Tulli, co dodatkowo przyczyniło się do upadku reputacji Colemana. Zastępca szeryfa został ostatecznie oskarżony o krzywoprzysięstwo i miał również stanąć przed własnym procesem. trzydzieści pięć z trzydziestu ośmiu ofiar wysłanych do więzienia zostało ułaskawionych przez gubernatora w dwa tysiące trzecim roku, a w ramach ugody wypłacono pięćdziesiąt dziewięć milionów dolarów. Joe Moore dostał ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów za cierpienia. Z pomocą emerytowanego pastora i byłego agenta nieruchomości kupił farmę świń, po czym zmarł na atak serca w dwa tysiące ósmym roku. Tymczasem Tom Coleman stanął przed sądem za krzywoprzysięstwo. Został uznany za winnego i otrzymał dziesięć lat dozoru kuratorskiego, ale nie trafił do więzienia. Jeden z artykułów zauważa, że nadal trzyma się swoich opowieści, twierdząc, cytuję: Byli na mnie wściekli, bo wszyscy czarnoskórzy trafili do więzienia. I to ja byłem przyczyną całego tego nieszczęścia. Czy to przeze mnie to nieszczęście? Gdyby mi nie sprzedali narkotyków, nie jestem aniołem. Przyznam się do wszystkiego, co zrobiłem źle, ale na pewno nie przyznam się do czegoś, czego nie zrobiłem. I oto macie fakty. Zostawcie komentarz poniżej ze swoimi przemyśleniami i reakcjami, a także pamiętajcie, żeby polubić ten film i zasubskrybować kanał, żeby go wesprzeć. Dziękuję za oglądanie, bądźcie czujni, dbajcie o swoje bezpieczeństwo i do zobaczenia następnym razem.